Kochani, w lipcu, w połowie lipca w moim zaczarowanym ogródku przedstawię Wam moje kwiaty. To jest lilia, która kwitła, jest, no niestety, ale okiem kamery wygląda nie tak ładnie jak w realu. To jest lilia, która kwitła w innym miejscu 2 lata i wykazywała objawy chorobowe. Miała mnóstwo kwiatów, ale były poskręcane i miałam ją w zeszłym roku we wrześniu wyrzucić, ale było mi jej szkoda. Więc wsadziłam ją do doniczki i tutaj w to miejsce. No i co się okazuje? Kwiat jest piękny, zdrowy. Tamten już przekwita, ten drugi, bo zakwitł dużo wcześniej. Roślina sama w sobie, łodyga jest zdrowa, jędrna, zielona, soczysta. Także wydaje mi się, że to nie była wina wirusa, tylko po prostu miejsca, w którym roślina rosła. Tu mam następną lilię. No i ta lilia to jest, moi drodzy, niezmordowana roślina. Wytwarza strasznie dużo, strasznie, no dużo cebulek. Mam ją tutaj 3 lata i mam już 6 kwitnących lilii i 5 maluchów, które będą kwitły za rok. Tu mam jeszcze lilie, które jeszcze nie kwitną. Tam nieśmiało zaczyna kwitnąć. Biała, piękna księżniczka, która niestety ma pecha. Być może w tym roku uda się jej pięknie zakwitnąć. Kwitnie malwa, kwitnie budleja. Ta jest akurat Summer Beauty. Pod taką nazwą kupowałam ją w szkółce. Ma te kłosy kwiatowe długości powyżej 30 do 50 cm. Jest przepiękna. Może pachnie, to nie muszę przypominać. Złocień trójbarwny.
Wysiałam go jako roślinę jednoroczną, no ale akurat ten tutaj nie wiedział o tym i postanowił być byliną. I kwitnie już drugi rok w tym samym miejscu. Przed nim kosmosy, czyli onętki. Te są akurat białe, ale mam różowe, bordowe i czerwone. Zebrałam nasiona z bordowego onętka u koleżanki i u mnie po wysianiu zakwitły różnymi kolorami. Hibiskus. Hibiskusy w zeszłym roku na jesieni wykazywały objawy chorobowe. Gubiły liście, te liście żółkły przed czasem, te nasiona nie dojrzewały za bardzo. Dlatego tak pilnowałam zbierania tych nasion, bo obawiałam się, że nie przetrwają zimę te rośliny. No i okazało się, że przetrwały, są fantastyczne, zdrowe i mają mnóstwo pąków kwiatowych. A tu są dzieci tych hibiskusów. Dokładnie nie wiem którego, bo nie wiem, ale w każdym bądź razie udało się wysiać, zebrać, nie, udało się zapylić, zebrać i wysiać. No i skiełkowały. Zobaczymy, co będzie dalej, jakie będą kolory i czy przetrwają zimę. No i kiedy zakwitną. Kolejna lilia już powoli kończy kwitnienie. Pachnie bardzo mocno, ale przyjemnie. Ale przyjemnie. Z tyłu za nią lilia, która zawsze kwitła jako ostatnia i nigdy nie zrobiłam jej zdjęcia. Być może tym razem nie zapomnę. Mamy kannę kwitnącą już. Liście ma przepiękne, bordowe, dziurawe przez ślimaki niestety. No z tyłu wiadomo, ta lilia, o której mówiłam, że się tak intensywnie rozmnaża. I za nią jeżówka. Jeżówka z nasion. Warto wysiewać. W sumie tu są już trzeci rok, ale ta jest świeżo przesadzona, ale w ogrodzie są tak potężne kępy, że warto. No.
Co do kanny, no to wiadomo, że no niestety chciałam mieć ogród, który nie wymaga jakiejś specjalnej pielęgnacji. No, kanna jest tą rośliną, która zimuje w piwnicy w temperaturze powyżej 0 stopni. Wykopuje się ją z ziemią i albo wykopuje się i zasypuje trocinami. Oczywiście wcześniej ucinając wszystkie liście na wysokość około 10 cm, liście i łodygi. No i trzeba ją przechowywać w temperaturze powyżej 0 stopni, ale niezbyt wysokiej, żeby nie zaczęła rosnąć. Bo w sumie nic by się nie wydarzyło, ale potrzebuje dużo światła i wtedy strasznie się wyciągnie, jak zacznie rosnąć. Tu mam kannę. Podzieliłam się swoją i dostałam taką inną. Ma takie żółto, no. Liście ma w takie centki, w takie paseczki. Ma już pąk kwiatowy. Zobaczymy, jak zakwitnie. No i floksy. Floksy mam też wszędzie. No ale te akurat nie wymagają pielęgnacji. Astry mam wszędzie, bo się same wysiewają. W tej chwili wszędzie mam złocienie, bo też się wysiewają. Aksamitki też. To są rośliny, które po prostu same się wysieją. Ja tylko sobie posadzę tam, gdzie akurat zrobił mi się wolny plac, że tak powiem, po roślinach cebulowych. I jest fajnie. Wielkie, piękne kępy tej jeżówki, że no i mówię, jestem zachwycona, bo motyle, trzmiele i różne inne owady mają tutaj stołówkę. Bardzo fajnie. Gdyby nie to, że zbiera się na deszcz, byłoby tu ich całe multum. Tu jest ta lilia matka, o której mówiłam, że tak intensywnie się rozmnaża. Już powoli przekwita. Tu jest jej dwoje już kwitnących dzieci i tam wokół jeszcze 5 maluchów, które zakwitną w przyszłym roku. Do kwitnięcia szykują się mieczyki powoli. Mieczyki sadzę systematycznie, tak stopniowo znaczy się, tak po kilka sztuk. Końcem, znaczy się w kwietniu, końcem kwietnia, co 2-3 tygodnie, żeby było ciągłe kwitnienie. Ten floks to jest floks niespodzianka. Przesadziłam go z innego miejsca i postanowił, mówi, zmienione otoczenie, więc zmieniamy kolor. I mam takie oto cudo.
Jest śliczny, tylko że teraz padały ulewne deszcze i trochę, ale zapach jest przecudny. Tak samo jak tej lilii zresztą. Tu jest ślazówka. To jest w sumie jedyna roślina, którą muszę wysiewać sama, bo pozostałe same się wysiewają, ja tylko je przesadzam w stosowne miejsca. Natomiast tą roślinę, patrzcie, jakie duże kwiaty ma ta jeżówka. Natomiast tą ślazówkę muszę wysiewać sama. I tyle, no wysieję, później przesadzę, no jest przepiękna, jest przepiękna, takie różowe, różowe panienki. Odpowiednio poprowadzona, rośnie pięknie. I no tu ma trochę już ciemno, bo jednak zrobiło się ciasno w tym ogródku. No oczywiście samosiejka nagietek. Też jest ich trochę tu w ogrodzie. Lubię samosiejki, bo nie muszę wydawać pieniędzy, a mam kolorowe kwiaty. Tamta hortensja Sunday Fry zakwitła jako pierwsza. Jako druga zakwitła tam Limela, nie, przepraszam, zakwitła, jako druga zakwitła Vanilla Price, a ta Limelight będzie kwitła jako trzecia. Jeszcze ma nierozwinięte pączki kwiatowe. I wszystkie mają się świetnie w tej mojej piaskownicy. Dodam, że na patelni, bo tutaj jest cały dzień powyżej 50 stopni. W tym miejscu. Bukietowa Sunday Price. Moi drodzy, bukietowa, przypomnę tylko, że to jest hortensja, która nie wymaga specjalnej pielęgnacji. Potrzebuje mieć nogi w wodzie i głowę w słońcu. Przypomnę, że u mnie jest żywy piasek, nie ma takiej bogatej, fajnej ziemi, ale te hortensje wszystkie póki co fajnie rosną. Ta jest drugi rok. W pierwszym roku była raczej taka sobie, nie można było być z niej zadowoloną. W tej chwili na wiosnę, w lipcu, jak zaczęła kwitnąć, miała takie ciemnozielone liście i na tle tych liści takie jaśniutkie, prawie śnieżno-białe pączki. To było coś fantastycznego. No teraz już te pączki są takie, nie wiem jak je określić.
Kremowe. Nie wiem, w każdym bądź razie są takie jak widać, tylko trochę jaśniejsze. <laughs> No. I kwiaty są duże. I roślina jest lilia, nazwy nie pamiętam. Kwiaty duże, pełne i pachnące. Ta akurat ma zapach taki dosyć intensywny, z daleka piękny, ale z bliska troszeczkę duszący. I te płatki są takie silne, takie mocne, takie. No jest coś fantastycznego. Te dwie łodygi wystają z jednej cebuli. Z jednej cebuli i sobie tu kwitną. Przy liliach sadzę od niedawna aksamitki. Ja mam dobrą pamięć, tylko krótką. Sadzę aksamitki, dlatego że wyczytałam, że aksamitki chronią przed nicieniami rośliny. Zobaczymy, czy to zda egzamin. Tu mam hortensję ogrodową, która przez kilka lat była taka mała, niziutka, kępka kwitnąca, a w tym roku dostała takiego speeda i już się tu troszeczkę nie mieści. Jest przytulona do hortensji Vanille Fraise. No i tu mam mieczyki. Na razie kwitną te moje różowe. Tu posadziłam mieczyki kupione gdzieś tam w jakimś markecie, ale te kupione nie wyglądają ciekawie. No zobaczymy, co to będzie. No i kolejna budleja. To jest budleja z bazaru. Ona ma mniejsze kwiaty i uroczo pachnie. No i tu to tyle nowości z mojego zaczarowanego ogródka. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji, komentarzy i do zobaczenia.